Witam w 11. odcinku 12 sezonu Rolnik szuka żony. Zapraszam na podsumowanie ostatniego odcinka. Nim zaczniemy, koniecznie obejrzyjcie najpierw krótkie scenki stworzone przeze mnie na bazie 12 sezonu Rolnika. Ich motywem przewodnim jest założenie takie. Jakby to wyglądało, gdyby wszyscy bohaterowie mówili prawdę.
Kiedyś widziałem w parku bobra.
<laughs> Dziś też ci go mogę pokazać.
<laughs> Przeprowadzasz się do mnie, czy nie?
Nie.
Jak to bez ślubu? Bez ślubu kościelnego? Ukamieniować! Łapcie ją!
Pamiętacie jajka, jakie ugotowałyście? Mam nową zabawę. Rzucanie jajkami. Kto dostanie, ten przegrywa.
A wiesz, co jest najlepsze? W trakcie, gdy randkujemy, kazałem im wybudować nowy domek narzędziowy. Poczekam więc jeszcze kilka dni, by zdążyły.
Założyłem się z kolegami, że się dostanę, potem, że mnie wybierzesz. Teraz podwoili zakład, jeśli do mnie przyjedziesz.
Cieszę się, że nie narzekasz, bo ten kącik służy mi do ubierania butów i trzymania doniczki na stole. Arek, zatkaj uszy! Wiecie, że ten klaun naprawdę myśli, że ja pilotuję takie samoloty?
Dobra, daj mi dwie krowy, jeden ciągnik i Weronika będzie twoja.
Wiesz co? Okazało się, że muszę wracać do Anglii.
Wszyscy na miejscu? No to teraz kolejna partyjka państwa miasta.
Kim są ci ludzie?
Pamiętasz, że mam piątkę braci? To jest pozostała czwórka.
Gotowi? To zaczynamy! Hej, znajdź dwie różnice. Krzysiek czekający z kwiatami i Krzysiek czekający z herbatami. On chyba lubi czekać. A teraz patrzcie na to. Czy my kiedyś już w tym stroju Agnieszki to nie widzieliśmy? I dla przypomnienia u góry pokazane, jak wyglądali inni rolnicy robiący pobudki kobietom w pierwszą noc. Na dole pokazane, jak Krzysiek to robił. Roland, który poza wieloma sugestiami miał w końcu powiedziane nawet wprost, aby się wiecznie o wszystko nie pytał, tylko sam wychodził z inicjatywą, nadal się o wszystko pyta. W pierwszych momentach tej sceny już zdążyło paść od Rolanda jakieś pytanie. Hitem było dla mnie rozmawianie o jakiejś fasoli. Dziewczyna generalnie ma w nosie jakieś tam roślinki od rolnika, a temu się wydaje, że to interesujący temat.
A moje zdjęcia ci się podobały?
Jakie zdjęcie?
Tą fasolę, co ci wysłałem.
Świetnie.
Wiecie, jaką fasolę wysłał Roland Karolince? Ja wam pokażę, jaką fasolę. I później mi piszecie tu w komentarzach pod filmem, że moje filmy są chamskie. Tak, wiem. Ale wiecie, co jest naprawdę chamskie? Zachowanie londyniary.
Tak. Daję wam jeden kij, możecie sobie pograć na zmianę, razem albo wspólnie.
Aha, bo wspólnie to nie znaczy to samo jak razem, zdaniem tego typa. Ona prosto w stroju z lotniska poszła na minigolfa. Zauważyłem też, że zniknęła jej broda. No i mieliśmy podczas kolacji hit. Londyniara wyznała przed kamerami, że tak naprawdę nie jest zainteresowana Krzyśkiem.
Bo czuję się, że powinnam być zakochana, a tak nie jest.
O rany, ile tutaj rzeczy było niepokojących i przedziwnych w ich wątku. No to tak. Cały internet przewidział, co się wydarzy. Internauci potrzebowali tylko kilka odcinków, by zorientować się, że Agnieszka tylko zwodzi Krzyśka. Mnie zaczęło zastanawiać też to, dlaczego przed kamerami perfidnie kłamie, opowiadając o poszukiwaniu szczęścia i cieszenia się z poznawania Krzyśka. Może i szczęścia faktycznie szukała, ale było wiadome, że nie przy jego boku. Nie jestem w stanie zrozumieć tylko tych cyrków z ugoszczeniem Krzyśka u siebie. Facet by dla niej góry przenosił, zmieniłby swoje życie o 180 stopni. Udowodnił jej, że jest skory do poświęceń, a ta jak gdyby nigdy nic dalej w to brnęła. Wielokrotnie widzowie byli świadkami jej nietaktownego zachowania. Nie wyrażała chęci na tulenie. Odpychała Krzyśka, odwracała głowę, gdy chciał ją całować. Dawała mu słowne reprymendy na temat długości przytulania. Czy w końcu można było odnieść wrażenie, że postać Krzyśka po prostu ją irytuje? Kompletnie nie wiem, co taki człowiek robi w tym programie i czemu tak bezczelnie kłamał, będąc przepytywany przed kamerą. Jeżeli miałbym wskazać najbardziej obłudnego uczestnika tego programu ze wszystkich edycji, z całą pewnością byłaby to właśnie Agnieszka. Dziewczyna, po której było widać, że stroni od rolnika, a która podczas setek gadała totalnie bzdury o ich relacji. Zresztą nawet dzisiaj, bo padło tam hasełko z jej ust, że ona nie jest jego dziewczyną, ona jest ekstra koleżanką z potencjałem. Tak, kurwa, bo z koleżankami to się za rączkę chodzi tak jak oni, co nie?
Nie jestem Krzysia dziewczyną, jestem, jeżeli to dobrze zabrzmi, jestem jego super ekstra przyjaciółką.
Poza tym laska zgłosiła się do programu, który ma w tytule słowo żona. A gdy Krzysiek wspominał o tej kwestii tak czysto informacyjnie, to widać było, że jej to nie pasuje. Poza tym, na miłość boską, czemu Agnieszka odpowiedziała, że w kwestii męża widzi ona właśnie Krzysia? Przecież to nie ma kompletnie sensu.
Ja jestem kandydatem na męża?
No.
Prawda?
Jeżeli cię bardziej poznam, tak.
Zapraszam panią Agnieszkę na terapię dla osób z chorobą dwubiegunową. I jeszcze oburzyła mnie ta uwaga Agnieszki, która powiedziała, że jeszcze się oni dobrze nie znają, bo mało ze sobą rozmawiają, może 20 minut dziennie przez telefon.
No.
Ja pracuję dużo, ty pracujesz dużo. My mówimy sobie dzień dobry, dobranoc, idziemy spać.
Nie, rozmawiamy w ciągu dnia przecież.
Krzyś, no 20 minut.
A oburzyła mnie dlatego, bo taka uwaga z ust tej kobiety jest mega durna. Krzysiek to by najchętniej cały dzień wisiał z nią na słuchawce. Wiemy to, prawda? Doskonale to wiemy, bo już można było się nieraz przekonać, że to zaangażowany facet z sercem na dłoni. On góry będzie przenosił dla ukochanej. Więc skoro Agnieszka twierdzi, że rozmawiają za mało, to mogła z nim rozmawiać więcej, bo idę o zakład, że to Krzysiu częściej do niej dzwonił. Czas na najstarszą polską trzydziestolatkę. Baśka z uporem maniaka ubiera się w stroje i fryzury, które czynią z niej 50-letnią babićkę. Bajerant z Warszawy doskonale nawija makaron na uszy i mówi Barbarze wszystko to, co ona chce usłyszeć. I tak mi się wydaje, że Barbara nie potrafiła się ubrać nawet w dopasowaną sukienkę. Spójrzcie, jak bardzo ta biała suknia była obcisła. U Areczków standard chodzą po miejscach, do których nie pasują, typu muzeum, i się śmieją. Widzicie, drodzy panowie, jak niewiele potrzeba dziewczynom, aby się wami zainteresowały? Okazuje się, że wystarczy mieć tylko przyjemny głos jak Arek. I to wystarczy. Nawet nie musicie być specjalnie oczytani, pełni różnorodnych pasji czy artystycznie utalentowani. Wystarczy, że pomruczycie takiej jednej do ucha, a ona już będzie dla was ściągać majtki przez głowę. Ja mam głos jak pizda, którą ktoś ścisnął za jaja, więc w kwestii dobrych głosów to naprawdę zazdroszczę. Kurde, jaka scena ubierania się u Rolanda. Skojarzyła mi się z jakąś reklamą perfum, w której występują półnadzy przystojniacy. No bo wiecie, może Roland nie jest zbyt bystry, ale urody odmówić mu nie można. Jest chłop przystojny, nawet ma ciepły głos. Szkoda tylko, że te swoje cechy wykorzystuje ze skutkiem odwrotnym do zamierzonego. W wątku jego i Karolinki będzie dużo się działo, bowiem oni pokłócili się poza kamerami i teraz mieli się jednać. Jednak nic z tego nie wyszło. Karolinka jest niemiłosiernie hejtowana w komentarzach na fanpage'u za swoje zachowanie, ale ja stanę tutaj w jej obronie i wyjaśnię, o co chodzi dziewczynie.
Naprawdę masa hejtu przelewa się przez komentarze, internauci pytają się w komentarzach, o co jej chodzi. To już śpieszę z wyjaśnieniem. Otóż chodzi o to, że Roland przenigdy nie wychodzi z inicjatywą. Jego sposób spędzania czasu z dziewczyną to patrzenie się na nią i rzucanie ckliwych frazesów.
Pięknie wyglądasz.
Dziękuję.
I piękny krajobraz tutaj ma.
To nie jest facet, który celną ripostą pójdzie w jakiś temat. On nie umie podtrzymać rozmowy, nie potrafi porozmawiać na temat ciekawy dla obu stron. No bo jak wyglądają te rozmowy u Rolanda? Gość siedzi wpatrzony w kobietę i jedyne tematy, jakie z nią wałkuje, to monologi w stylu: cieszę się, że tu jesteś, ale ładnie razem wyglądamy. Chciałbym, żebyś przy mnie została. Lubię przy tobie spędzać czas. No Chryste. Jak ja zapraszam kobietę na przykład na kręgle, to nie mówię jej jak jakiś debil, że bardzo przyjemnie mi się z tobą rzuca kulą.
A i jeszcze chciałem ci powiedzieć, że cieszę się, że tu z tobą jestem.
No i co jeszcze powiesz mi ciekawego?
Mi się wydaje, że dużo ci powiedziałem. <laughs> Nagadałem się.
No, tak.
Pięknie tu, nie?
Pięknie.
Mamy trochę farta.
Mamy.
Dobrze jest.
Będziemy tak patrzeć i milczeć. Nie masz nic, o co chciałbyś mnie zapytać?
To znaczy zapytałem już, czy będziemy dalej to realizować, czyli powiedzieli, że będziemy. Czyli to jest dla mnie najważniejsze. I spytałem się, czy chłodnik ci smakował.
Bo ty nie zadajesz mi takich pytań, nie chcesz się dowiadywać, co lubisz, jakie masz zainteresowania. Nigdy nie zadałeś mi takiego pytania. Nie da się rozmawiać z człowiekiem, który sam nie wie, co ma do powiedzenia i nie potrafi odpowiedzieć na moje najprostsze pytanie.
Przecież już wielokrotnie Karolinka powiedziała mu nawet wprost, że to jest właśnie jego problemem. Brak inicjatywy, zagubienie i ogromne niezdecydowanie. A kobiety takich facetów bardzo nie lubią. A żeby było śmieszniej, to Roland, dostawszy informację o tym, by działał, a nie pytał, znowu ją o coś pyta.
Mogę się przysiąść do ciebie?
Nie.
Zachodzi tutaj taka trochę śmieszna ironia losu, bo facet ma wygląd amanta, ale kompletnie tym amantem z zachowania nie jest. Gdyby charyzmę warszawiaka wstawić w ciało Rolanda, dziewczyny otrzymałyby Nawiasem, co telewizja cenzurowała na plecach oddalającej się Karoliny? Zwróciliście uwagę.
To już koniec. Jak widzicie, nie ma u mnie reklam żadnych VPN-ów, bookmacherów, przeglądarek internetowych, napojów w proszku czy wszystkiego tego, co reklamować mogą inni twórcy na YouTubie. Nie mam współprac i sponsorów w postaci firm. Dlatego będzie mi miło, jak docenisz moją pracę napiwkiem w komentarzach.